Ja to jestem już emeryt, ale dla mnie ci, co teraz rządzą, to powinni ich wypierniczyć na tam, co, na, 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 na Marsa. Który by nie był, gorszy nie będzie.
Gdy zostanę prezydentem, to przydzielę wszystkim rentę. Zbudujemy jeszcze jeden nowy dom. Zbudujemy autostrady, polskie drogi i układy. Będzie praca dla was i dla waszych żon.
Nie wiem sam. Cholera wie. Nie ma, nie ma na kogo. No musisz, musisz. Bo kiedyś za komuny jakbym mnie poszedł, to by mnie, proszę, że z roboty wyrzucili.
Czy wybiera pan się na niedzielne wybory prezydenckie?
Nie.
No, którego posłuchać, to dobrze mówi. Następny odpowiada, mówi, też dobrze mówi. I teraz trudno to rozszyfrować.
Rodzinie to nie powiem, bo może być, mogą być kłótnie, rozumiesz pan?
No jeszcze mam mieszane uczucia, ale albo będzie to Andrzej Duda, albo Paweł Kukiz.
Według mnie powinien wygrać Duda, ale mam wątpliwości, bo dużo jest takich ludzi, że nie wiedzą, jak żyją na świecie. A co mówi, mnie zależy, ja był ten, a był ten, a co, to mnie nic nie dają i tak, to co ja będę tam głosować. O takie są ludzie, że nie wiedzą, kto to dobry, kto niedobry, kto, kto dobrze robi, kto niedobrze.
Nie wiem. To to może mieć taki, co będzie najlepszy, chyba nie? To będzie najwięcej miał.
Wybiera się pan na wybory prezydenckie w niedzielę?
No chyba trzeba, nie?
Jak pan myśli, kto ma największą szansę na to, żeby wygrać?
No ja tak się przyuważa, że pewno z tych dwóch, no nie? Ze starego i Andrzej tej Duda.
Janusz Korwin-Mikke albo Grzegorz Braun.
Dlaczego właśnie ci kandydaci?
Bo są antysystemowi, mają taki program, który mi akurat odpowiada, no po prostu yy, więcej swobody, po prostu mniejsze podatki, no i po prostu lepsza Polska wtedy. No.
Głównie teraz widzę, że dużo młodych ludzi myśli o Pawle Kukizie, nawet moich znajomych. Się zastanawiam dlaczego i czy to jest jakaś alternatywa taka w stosunku do tego rządu, który teraz jest. Ale z drugiej strony wiem też, jakie poglądy ma pan Andrzej Duda, no i z tego powodu też to przemawia za nim bardziej.
Dlaczego na Dudę?
No bo myślę, że Prawo i Sprawiedliwość to jedyna partia z, do, z tych dotychczasowych, która no akurat yy, to, co obiecywała, może to wszystkich, żadna partia nie, nie, nie dotrzyma słowa i to, to, co w swoim programie realizowała, no to nie zrealizuje do końca, ale myślę, że to jest ta partia, na którą warto głosować.
Na pewno będzie druga tura według mnie, a kto wygra, to nie wiem, okaże się.
Kto w drugiej turze?
Paweł Kukiz. Być może ktoś z P O i z PiSu. Według mnie.
I Komorowski, Duda i Kukiz to taka trójka, na którą pani by stawiała, tak?
Tak.
I dlaczego właśnie Kukiz?
Nowe spojrzenie ma. Albo na młodych, jak to powiedzieć, na młode pokolenie.
No, na Dudę. No tam starczy chyba tych rządów tego P O. To jest kupa, no po prostu takich oszustów i więcej nic.